Małopolska to kraina wyjątkowa. Obok bogactwa krajobrazu może poszczycić się szczególnym przywiązaniem do miejsca, tradycji i dawnych obyczajów, które kształtowało charakter kolejnych pokoleń. Nasze surowce pochodzą tylko ze sprawdzonych i zaufanych źródeł, a nasz system kontroli jakości i bezpieczeństwa żywności spełnia normy standardów BRC i IFS i jest regularnie audytowany i aktualizowany. Sekretem smacznej i najwyższej jakościowo wołowiny jest nie tylko odpowiedni sposób jej przyrządzenia, ale także warunki hodowli, sposób utrzymania i żywienia bydła. Wołowina idealnie nadaje się do przygotowywania wielu posiłków, w tym przede wszystkim dań głównych, do przygotowania tradycyjnego rosołu, a także wywaru stanowiącego bazę dla innych zup. Mięso charakteryzuje się intensywną czerwoną barwą i zwartą konsystencją. Jest bogatym źródłem pełnowartościowego białka, składników mineralnych takich jak żelazo i fosfor oraz witamin B12, B1 i B6. Jednak czym byłaby nasza kuchnia regionalna bez wieprzowiny? Bez wątpienia jest jednym z najbardziej popularnych mięs. Jest to efekt jej wyjątkowych walorów smakowych. Mięso dobrej jakości jest delikatne i soczyste, a tłuszcz biały i zwarty. Można ją smażyć, dusić, grillować, piec, robić z niej wędliny i galarety. Mięso wieprzowe jest dobrym źródłem żelaza, jednego z najistotniejszych składników odżywczych, które mają wpływ na funkcjonowanie naszego organizmu.